Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o mało znanej postaci, o podpułkowniku Tadeuszu Parafińskim, który związany był między innymi ze Żninem. Tadeusz Parafiński urodził się drugiego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Krakowie. To tam właśnie, e, ukończył szkołę podstawową, następnie szkołę realną oraz studiował w Akademii Handlowej, by przed wybuchem pierwszej wojny światowej rozpocząć kolejne studia na Politechnice, e, w Krakowie. E, działał w Sokole, działał w skautingu i taka ciekawostka, również, e, był piłkarzem klubu Wisły Kraków. Był drużynowym, e, drużyny skautowej, e, oraz działał w kilku właśnie jednostkach harcerskich. E, tuż po wybuchu pierwszej wojny światowej wstąpił do Legionów Polskich, e, Józefa Piłsudskiego. Walczył na różnych frontach, między innymi na Wołyniu czy Bukowinie. Uczestniczył również w bitwie z Niemcami pod Kaniowem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Tadeusz Parafiński po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wstąpił do po-, e, Wojska Polskiego. E, brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej, by następnie, e, być słuchaczem kursu, e, Szkoły Sztabu Generalnego, e, w Warszawie. W okresie międzywojennym służył w różnych jednostkach wojskowych, między innymi w dziesiątej Dywizji Piechoty, w Sztabie Generalnym. Również w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku trafił do dowództwa Okręgu Korpusu, e, ósmego właśnie w Toruniu. Również później był w dowództwie Okręgu Korpusu pierwszego w Warszawie, by ostatecznie trafić do dwudziestej szóstej Dywizji Piechoty, która stacjonowała między innymi w Kutnie, w Łowiczu, w Skierniewicach. I właśnie z tą jednostką wojskową ponownie trafił na teren dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Tadeusz Parafiński, e, trafił do dwudziestej szóstej Dywizji Piechoty, e, która właśnie, e, wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i latem tego roku, tuż przed wybuchem, e, drugiej wojny światowej, została przesunięta w okolice dzisiejszego Żnina i, e, Wągrowca. Sztab tej jednostki dwudziestej szóstej Dywizji umiejscowiono, umiejscowiono, e, w budynku szkoły w miejscowości Wapno Nowe, niedaleko Kcyni. W lipcu dowódcy tej dywizji podporządkowano pod względem taty-, taktycznym bataliony obrony narodowej ze Żnina, Wągrowca i Kcyni i wówczas rozpoczęto, e, budowę polskiej linii obronnej w okolicy Żnina. No i właśnie budowę schronów w okolicy Żnina nadzorował Tadeusz Parafiński.
Kierownikiem prac był właśnie Tadeusz Parafiński, a kierownikiem technicznym Mieczysław Wężyk. Polacy planowali wybudować w okolicy Żnina aż sześćdziesiąt różnych schronów. Ostatecznie powstało tylko sześć. Niestety pozycja ta została opuszczona na początku września w wyniku właśnie szybkiego natarcia Niemców oraz podjętych decyzji, aby e, polskie jednostki z tego e, odcinka przerzucić na inny odcinek frontu. Polacy wzięli udział w bitwie nad Bzurą, o której nieraz już wspominaliśmy w różnych naszych odcinkach. W naszym materiale postanowiliśmy właśnie pokazać Państwu, jak współcześnie wyglądają schrony wybudowane między innymi przez naszego bohatera w okolicy Żnina. Tak jak wspomniałem, z sześćdziesięciu planowanych schronów Polacy zdążyli wybudować tylko sześć. Nasz bohater Tadeusz Parafiński po opuszczeniu Żnina we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku bierze udział w bitwie nad Bzurą. Jego jednostka walczy między innymi pod Sochaczewem. Polacy próbują przebić się do Warszawy, a nasz bohater Tadeusz Parafiński ginie w bitwie pod Łomiankami dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie. Pokazujemy postacie bardzo dobrze znane, jak królów czy biskupów, ale również postacie nieco mniej znane w innych częściach naszego województwa. Między innymi Tadeusz Parafiński jest taką postacią, takim bohaterem. W ten sposób zachęcamy Państwa do poznawania dziejów naszego regionu i odkrywania województwa kujawsko-pomorskiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania.